W nocy grzybów się nie zbiera. Pewnie dlatego, że w nocy jest ciemno. A jak jest ciemno, to grzybów nie widać. Nie widać tutaj tego maleństwa i nie widać też tych dwóch czernidłaków obok. Bardzo nie polecam zbierania grzybów nocą, szczególnie czernidłaków, bo jak powszechnie wiadomo, czernidłaki są czarne, a co za tym idzie, w nocy jeszcze bardziej nie będzie ich widać. Także nie polecam, bo w nocy grzybów się nie zbiera.